Jesień już nieopodal. Mamy dziś mglisty poranek. W zasadzie jak co dzień. A na mnie czekają kolejne przygody w już opustoszałym troszeczkę ogrodzie. I kolejny iście wiejski dzień na wsi przed nami. Zapraszam Cię do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry. Ja się dzisiaj z Wami witam z kawką oraz z koszyczkiem, ponieważ czeka nas kolejny dzień spędzony na, powiedziałabym, prawdziwej polskiej wsi. Yy, tak więc yy, dzisiaj czekają nas kolejne wyzwania. Yy, dzisiaj myślę, że jest pora na zebranie. Jakieś latają tutaj muszki, nie wiem skąd one się wzięły. Yy, dzisiaj jest pora na zbieranie czarn- owoców czarnego bzu. Pamiętam, że jeszcze niedawno zbierałam kwiaty, robiłam z tych kwiatów syrop i dzieliłam się tutaj z Wami tym przepisem, także jeżeli chcecie wrócić do tego przepisu, zapraszam Was serdecznie. Możecie sobie zapisać na kolejny rok. I teraz przyszedł czas, aby wykonać coś z owoców czarnego bzu, ponieważ ja nie zerwałam wszystkich kwiatuszków, ponieważ wiem, że przetwory z czarnego bzu są bardzo smaczne i miałam już okazję testować, smakować przetworów Basi rok temu z czarnym bzem i były fantastyczne. Także postaram się prze, um, zrobić coś podobnego w tym roku. I w ogóle opowiem Wam taką śmieszną historię związaną z tymi przetworami, które wykonywałam rok temu. Ja nawet chyba nagrywałam film wtedy, nie jestem pewna, ale wyszło tak, że zrobiłam przetwory chyba jedenaście albo dwanaście litrowych słoików i ich nie zawekowałam, tylko zostawiłam na noc, bo już było dość późno, a ja w ogóle nie miałam doświadczenia, więc położyłam się spać, wstałam i na kolejny dzień zrobiło się wino i mi było tak przykro, że te przetwory nie wyszły, także w tym roku koniecznie muszą wyjść. Ja już tutaj zbieram sobie swoje jabłka, mam w ogóle dużo dyń, dużo wszystkiego, także jesień. Jeszcze jest koniec lata, ale dla mnie wrzesień jest oficjalną jesienią. <laughs> Chociaż tak naprawdę jesień jest dopiero od połowy września, ale ta jesień jest już dla mnie teraz. No niedobrze, niedobrze, ja się chyba po prostu spóźniłam i zbyt długo czekałam ze zrobieniem przetworów, bo one, te, ten czarny bez już po prostu zaczął się zsychać, ale myślę, że to w niczym nie przeszkadza, także zrywam taki, jaki jest. I ja tak jeszcze chciałam nawiązać do ostatniego filmu, ponieważ bardzo Was poruszył. Jest niesamowity odbiór, za co dziękuję Wam serdecznie. Nie spodziewałam się takiego odbioru przez moją, przez moje dłuższe przerwy tutaj na YouTubie, ale wybaczcie, ostatnio Byłam dość zajęta, więc byłam dość, no, okej, byłam dość zajęta i nie miałam ochoty też. Nie będę Was oszukiwać, po prostu nie miałam ochoty mm, nagrywać. Jakoś tak, wiecie, w życiu osobistym nie zawsze dobrze się układa i nie ma co, wiecie, nie ma co, może nie oszukiwać. W zasadzie można ukrywać, ale też myślę, że takie ukrywanie do końca nie jest okej, ponieważ wtedy tworzy się taki obraz idealnego życia, a tak wcale nie jest, bo wszyscy mamy tak naprawdę takie same problemy, takie, takie same życie, można powiedzieć, takie same problemy, tylko wiecie, czasami to jest większa, o, jakiś piękny ptaszek przyleciał, większa, mniejsza ranga. Także też ostatnio tak osobiście mi się nie układało i po prostu nie chciało mi się nagrywać, ale teraz wszystko wraca na dobre tory. Wiadomo, życie to jest sinusoida, więc teraz wszystko już jest u nas, u mnie w porządeczku, więc jestem i, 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 i o czym chciałam powiedzieć jeszcze. Przepraszam Was za ten długi wstęp. Po prostu chodźmy zrywać ten czarny bez, napijcie się kawki, zróbcie sobie kawkę, wciśnijcie stop, zróbcie kawkę i chodźcie. Zapraszam Was do oglądania. Ja bym chyba po prostu sobie nie wybaczyła, gdyby w tym roku przetwory z czarnego bzu również mi nie wyszły. Naprawdę. Nie zapowiada się zbyt ciekawie. Kurczę. No chyba się spóźniłam. No niestety się spóźniłam. Widzę, że tam na górze są jeszcze dwie dobre gałązki czarnego bzu, ale co mi z dwóch gałązek, jak, na, jak tak naprawdę trzeba mi cały koszyk. Także niestety w tym muszę sobie odpuścić w tym roku owoce czarnego bzu, ewentualnie będę mogła później pójść się jeszcze przejść tutaj gdzieś po polance, ale jeżeli tutaj jest niedobry, no to podejrzewam, że tam już też nie będzie, jest mi przykro. I cóż, czekam na kolejny rok. A sezon w ogrodzie już powoli mija. Tak naprawdę muszę już teraz wszystko wykopywać i jak możecie zobaczyć, robi się już pusto. Wszystkie kapusty od wieśniackiej rodzinki z miasta już zostały wczoraj wycięte. Mam też tutaj kilka swoich, które posiałam prosto do gruntu i, i wczoraj też już część ich wyciągnęłam. Dzisiaj wyciągnę kolejną część, ponieważ chcę zrobić miejsce dla tego pora, który tutaj rośnie. Ten por rośnie tutaj tak gęsto, ponieważ również wysiałam go prosto do gruntu. I teraz dla porównania pokażę Wam taki, który zakupiłam w sadzonkach. Tutaj za mną możecie zobaczyć ten por, który był zakupiony prosto w sadzonkach.
I posadziłam go w takich dość większych odległościach. Świetnie się trzyma, jest już naprawdę mięsisty, taki dość gruby. Także jeszcze troszeczkę i będzie nadawać się do zbioru i tak zastanawiam się, co mogę z niego zrobić. Może, <laughs> może możecie mi coś doradzić, polecić, co można zrobić z pora, ponieważ słyszałam, że pory równie szybko, przetwory z porem równie szybko psują się jak te z cebuli. Jeżeli macie doświadczenie, z chęcią poczytam Wasze komentarze o tym, co wiecie na ten temat. Czy to nie jest piękne? To jest, kochani, jarmuż. I on jest tak ogromny. Dwa dolne liście już mi tutaj odpadły. Urósł przepiękny i nawet mam tam taki jeden, który pod, coś mi podgryzło, chyba ślimak, ale on się pięknie odrodził. Jeżeli chodzi o jarmuż, to robię fantastyczne chipsy jarmużowe, przepyszne z suszarki do owoców, więc dajcie znać, czy chcielibyście przepis na takie chips. No dobrze, więc nie ma co przedłużać. Ja sobie tutaj jeszcze trochę podjem <laughs> jarmużu i zabieram się za pracę, ponieważ przez cały sierpień totalnie nic nie robiłam w ogrodzie, bo był taki upał, że mi się po prostu nie chciało siedzieć na dworze. Było dla mnie zdecydowanie za gorąco, także teraz muszę to nadrobić, powykopywać różne rzeczy i powyrywać chwasty. Także zabieramy się do pracy, nie przedłużamy. Dzisiejszą pracę w ogrodzie zaczęłam od zbioru melisy. Tą melisę już podcinałam sobie w ciągu tego lata i powstały takie nowe, malutkie, słodziutkie listeczki. Melisę ścinam całą, a następnie będę ją suszyć w dehydratorze. To jest cała ścięta meliska, a tutaj widzicie część zbiorów tego lata. Następnie zabieram się za buraczki. Czy nie są przepiękne? Takie duże, długie. To jest akurat taka odmiana. Przebieram te, które są większe, a te mniejsze pozostawiam jeszcze do rośnięcia. I buraczki mamy już zebrane. A teraz zabieram się za marchewkę. Już część marchewki wykopałam. Była to marchewka fioletowa i zdążyłam już ją zużyć. Teraz zabieramy się za zwykłą marchewkę, taką wiecie, pomarańczową.
I tutaj również wykopałam część marchewki, a tak naprawdę większą część, a te mniejsze pozostawiłam do dalszego rośnięcia. Zobaczcie tylko, jak niektóre są ogromne. Przy okazji wykopywania tych większych wykopały się też niektóre mniejsze, a z doświadczenia wiem, że jak je z powrotem tam wkopię, to i tak nic z tego nie będzie, one tylko się zsechną. Także również je wyciągałam. Zobaczcie, jaka piękna marcheweczka. A tutaj mamy coś takiego, co nie wyszło i nie wiem, o co chodzi.
Dopijam kawkę, chociaż już mam e, fusy <laughs> praktycznie. E, zrobiłam już część na ogrodzie i postanowiłam, że będę wszystko tutaj robić partiami, e, tak jak było to przy przygotowywaniu tego ogrodu, przy tworzeniu go. Zajęło mi to kilka miesięcy i zbiory myślę, że również trochę tego czasu zajmą. Z buraczków chciałabym wykonać sałatkę taką w oleju z papryką, ponieważ bardzo taką lubię. I myślę, że przyszedł czas na to, aby o czymś Wam powiedzieć. Myślę, że jest to bardzo ważna kwestia do poruszenia, a mianowicie zostaliśmy okradzeni, chociaż to bardziej ja czuję się okradziona. Czy to jest błaha kradzież? Czy kradzież w ogóle może być błaha? Bo jeżeli ktoś ukradnie coś tak błahego, co będzie kolejnym razem? Czuję się okradzona nie tylko z rzeczy materialnych, ale również z mojej bardzo ciężkiej pracy. Wczoraj odkryłam to, że zostałam okradziona i było mi bardzo smutno. Byłam zła, ale było mi bardzo, bardzo smutno do tego stopnia, że prawie się rozpłakałam. Już Wam mówię, o co chodzi. Chodzi o moje dynie, które rosły na oborniku. Jak wiecie, my nie jesteśmy tutaj ogrodzeni. Czasami są jacyś przechodni, którzy przychodzą tutaj z boku naszej działki. Ogólnie ta działka jest taka otwarta. I miałam dynie na oborniku, tak jak powstały chyba z dwa filmy na temat tych dyń. I miałam tam takie dwie dynie, o które szczegól-, szczególnie dbałam, ponieważ czasami ktoś przy tych dyniach przejeżdżał ciągnikiem i ja dbałam i troszczyłam się o te dynie, aby nie zostały przejechane, ponieważ no, jedna dynia niestety została przejechana wcześniej i zostały dwie, które były właśnie blisko tego przejazdu i je tak przesunęłam, aby nikt ich mi więcej już nie przejechał, ponieważ bardzo mi zależało na tych dyniach, ponieważ bardzo dużo pracy włożyłam w ten ogród. Wiele, wiele miesięcy. Dodatkowo jestem mamą trzech dziewczynek, trzech małych, trojga małych dzieci. I ja naprawdę, aby ten ogród stworzyć, potrzebowałam włożyć tu bardzo dużo energii i bardzo dużo czasu. I ten czas nie było mi wcale tak łatwo zdobyć. Myślę, że rodzice sami doskonale wiedzą, jak ciężko zdobyć ten wolny czas, w szczególności gdy ma się trójkę dzieci, malutkich dzieci, które nie chodzą do szkoły, ponieważ wtedy jeszcze nie chodziły do szkoły, więc ja znajdowałam każdą wolną chwilę, aby coś tutaj zrobić i bardzo się starałam. A w tym momencie jest mi niesamowicie smutno, bo ktoś mnie okradł z mojej ciężkiej pracy. Dynie. Ja rozumiem, że to może być błaha rzecz. Jednak dla mnie to jest coś więcej niż tylko dynia, ponieważ tak się cieszyłam z owoców swojej pracy, a ktoś bezczelnie ukradł mi dynię z mojej działki. Nie mogę tego zrozumieć. Gdyby ktoś do mnie przyszedł i powiedział, że jest głodny, powiedziałabym: chodź, weź sobie co chcesz. Weź sobie te dynie i jabłka, podzielę się z tobą, nie wiem, przetworami moimi, tak? Możesz sobie wziąć z ogrodu co tylko potrzebujesz, żeby zjeść, nie wiem, nakarmić swoją rodzinę, cokolwiek. Ale takie perf- taka perfidna kradzież. Nie potrafię tego zrozumieć. Jestem zła, a przede wszystkim smutna. Tak naprawdę to mógł być każdy, jednak jest mi bardzo przykro. Co będzie kolejnym razem? Ja nigdy w życiu nic nie ukradłam, nie wyobrażam sobie, aby coś ukraść, żeby wejść do kogoś na działkę i ukraść sobie czyjąś <laughs> ciężką pracę. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Czy kradzież dyni to taka błaha rzecz? Bo dla mnie nie. Ja mam, mam wiele dyń, ale te były wyjątkowe, naprawdę te były wyjątkowe, ponieważ o nie dbałam. I tak naprawdę nie wiem, ile tych dyń tam zniknęło, ponieważ nigdy ich nie liczyłam, nawet nie wpadło mi do głowy, żeby liczyć je. Wiem, że zniknęły dwie, na których mi bardzo zależało i o które dbałam i w tysiącu procentach wiedziałam, że one tam są, są piękne i dorodne. No cóż, będę miała o dwie dynie mniej, jednak ja uważam, że karma wraca. Także mam nadzieję ogólnie, że ktoś napełni sobie brzuszek moimi dyniami z obornika, jeżeli jest głodny. Ale co mogę więcej powiedzieć? No, brak mi słów. Nie wiem, nie wiem, co wy sądzicie na ten temat. Na temat kradzieży dyni.
Ja już na dzisiaj będę kończyć. Jeszcze powynoszę sobie tutaj te liście, które zostały, wyniosę je na kompost, aby mieć piękną ziemię na przyszłe lata. Bardzo urodzajną ziemię, witaminki tutaj z tych resztek z warzyw z mojego ogrodu. I na dzisiaj już kończę. Będę suszyć meliskę, następnie będę ją kruszyć i ona piękne listki pięknie sobie odpadną z tej łodyżki, także będę miała własną meliskę na zimę. Ja bardzo lubię smak melisy, w szczególności ten, tej świeżej. Ta suszona już tak nie smakuje, ale ta świeża jest fenomenalna, bo ma taki delikatny smak cytrynki, jest bardzo fajna. Później jeszcze będę suszyć inne zioła, ponieważ w zamrażalniku nie mam już miejsca, mam dużo pietruszek, yy, pietruszek, selerów naciowych i tak dalej. Yy, także ja na dzisiaj się z Wami kończę. Cieszę się, że mogłam Wam pokazać, jak wygląda życie na wsi yy, i też bardzo jestem ciekawa, skąd mnie oglądacie. Często jak czytam komentarze, niekoniecznie te pozytywne, ale też te takie uszczypliwe, to zastanawiam się, gdzie ta osoba się wychowała, więc dajcie koniecznie znać, skąd mnie oglądacie, czy całe życie mieszkacie w wielkim mieście i tak naprawdę nie macie styczności z wioską, jesteście tu, bo jesteście ciekawi, jak wygląda to wiejskie życie, czy może jesteście z wioski i oglądacie, jak inna wiejska <laughs> dziewczyna radzi sobie i tutaj y, przebywa swoją ogrodniczą podróż y, rodzicielską, macierzyńską. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam, dziękuję, że jesteście. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze kanału nie subskrybujecie. Trzymajcie się ciepło, pa!